Mogę teraz ja zacząć?
Yy, dobra. Yy.
Cześć widzowie, witajcie w naszym już czwartym odcinku Zagrajmy w LEGO Piraci z Karaibów. W tym odcinku więcej pirata, więcej przygód i może więcej śmiechu, mam nadzieję.
Dobra, cześć i continue story.
Zaczynamy kolejny etap w życiu naszego wspaniałego, wspaniałego pirata Jacka Sparrowa. Zapraszam do oglądania naszego materiału. A oczywiście...
Oby nie było tak długo jak wcześniej.
Wiecie czego się, się tego. Ale muzyczki musicie posłuchać.
Może zamknijmy oczy. Podglądasz.
Cicho siedź z tym podglądaniem.
Dobra.
Jest już. Znowu ten taki sam, no. Tym razem jest jakiś potwór. Wow, jakby tak byli naprawdę takie y, Lego wysokie, to by kurde statki ich nie, nie unosiły. Na czterech ludzi max i płyną, no nie? Albo ośmiu.
No szybciej.
Come on, come on, get up.
O.
Okej, jesteśmy na bezludnej, wielkiej bezludnej wyspie.
Ja się jeszcze na... Może się zdążę napić.
Daj mi to, ja też chcę.
Sushi. Sushi, sushi. Wód. F. Eh.
My wszyscy piją czarną wodę, a ja białą wodę.
Ale macela. Headshot.
Okej, naszą, naszą zabawę. Pozytywamy przede wszystkim to.
No właśnie.
Pobudujemy. Ja.
A ty se pływasz.
A jestem Sparrowem.
To ja myślałem, że to ja buduję, że to ja jestem Sparrowem.
Ej, kurde. Czekaj, tu jest coś. Trzeba będzie coś kopać. I co pierwsze ja chcę znaleźć? To chcę pierw znaleźć. Fajnie. A, to tu jest i tak. Zaliczone.
No.
Nie, ja chcę to. Idziemy. Wszystko idziemy po kolei szukać, bo mi się tak podoba. Daj nura. Muszę teraz od nowa? Muszę od nowa, matko. A dobra, to mam taki, tak, ma powiedzieć checkpoint. To idziemy.
Fajnie. Droga z osiem wskazówek. Następne. Yy, to tutaj czekam.
Nie wiem, co ja już robię, ale coś robię.
O, sorry za laga. Z bananem. Będziesz mi bananem groził, Eryk? Czy nie? No matko boska, przynajmniej jest kasa. Zbieraj kasę w tym czasie, Eryk, tam nie wiem, pokop coś.
Pokop coś, daj mi łopatę.
Nie wiem, pozbieraj kasę, na mnie możesz i dobra.
Ło!
Widzisz, oj tam. Łopata, ta?
Ma, ma, mamy łopatę?
Nie mamy. Właśnie dlatego... Aż mogę.
A już wszystko odkryłeś.
Banan jest, nie wszystko.
O, tam jest! Ma, mamy banana.
Banany są tutaj. Ja teraz wszystkie rzeczy odszukuję właśnie.
To da, daj mi banana.
Chwila, też rzeczy odszukuję. Bo się potem nam wszystko przyda, będzie nam łatwiej. Gdzie mam iść? Kurde, nie mogę wpłynąć. Matko boska. No to inne rzeczy w takim razie. No to leci.
A, mam łopatę!
Fajnie, sześć, osiem znajdziek. W tym dwie takie, których ja... No właśnie. Opa, no to odkopuj te rzeczy, co żebym kurde znalazł, a nie. Mogę tam skoczyć? A, nie mogę. Dzięki za wiedzę. Mądrze ją wykorzystam w przyszłości. No i to się chyba J składa. A. Nie wiem, to co mi tutaj wchodzi. A to jak mojego musiałem mat wejść. Dobra.
Czekaj, tutaj jeszcze coś jest.
Eee, tutaj jest ta trupeczacha, którą żem znalazł. Oczywiście ja, nie ty. Wow, tak wiedza masz kurde za mapy. Kłódka, kłódka otwarta, fajnie. Tutaj jeszcze kolejne rzeczy. Gdzie to zanieść? A na to postawić. Źle, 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 źle. I buduj teraz. Bierzemy kasę. No wszystko, sześć osiem znajdziek. Spróbuję jeszcze coś innego. A tej armaty nie mogę, dobra. Ja sobie też jeszcze kokosa. Nie, to jest, są kokosy. I kasa oczywiście. Eee, dem, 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 dem.
A tam, a na, te, na tamtej wyspie wszystko odkryliśmy?
To chodźmy.
O, ja już widzę. Tu. Jeszcze tam coś jest, widzisz?
No to zaraz.
O, rekin.
Ale płynąć tam nie chcę, wiesz co?
No.
A, to jest to, co żeśmy wcześniej znalazł. Tutaj nic nie ma. A, kurwa, nic nie nam tego rozwalać to. Ała.
Mm.
A czy to nos będę składać to?
Nie, co innego wyszło.
Tak.
O nie.
A zwalaj, rozwal jeszcze raz.
Ej.
Ja coś z tym tym. Spróbuję jeszcze raz. Nie da, czy się nie da? Da się.
Ale kasy już nie dostajemy.
Nie? To dobra, jak tam się dostać do tej wysepki?
Chodź za mną.
No dobra. Trzeba się jakoś ten statek dostać, tylko rzecz w tym, że nie możemy tam jest stać, rekin się czai to. Tak.
Dobra, dawaj, płyniemy.
Nie, bo tam jest te z liści. Zaraz nas rekin capnie. Nie, tutaj można tutaj wejść?
Tu coś jest na drzewie.
No bez jaj!
Coś ty zrobił.
Walnąłem tamtą kłódkę i spadłem, spa wpadłem niżej. Przynajmniej coś się dzieje.
No.
A trzeba... Musimy obydwa, obydwoje. Nie, tylko ty musisz. Właź tam dolinkę. Właź, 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 właź. Właź. E, nie, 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 nie. Ja się poddaję. A ja pływam teraz. Rozejrzę tutaj za zaliczkami.
A, teraz...
A tu są jakieś te diamentowe rzeczy.
Nie.
Czekaj, tam coś jest, czekaj, czekaj. A widzisz. A, zaszyfrowane przez ośmiornicę, dobra. Są, kolej- to są rzeczy do pchania w sumie. Dobra, rock and roll. Nie, nie mogę tego...
Oj, sorry, walnąłem w mikrofon niechcący.
Nie mogę tego pchać, fuck. A to ja stąd wyłażę.
Ło.
Skacz, gościu.
No, czekaj. No nie! Nie, za, nie zaskakuj.
Aha, taki bajer. Oczywiście, to, to już by inny, skacz tam. Co tam jest?
No, chyba widzisz.
Rozwal to. No, dużo nie widzę, bo jest małe okienko. Ale na skakać nie wolę. O, to skrzynka.
Podobne było w Lego, w Lego Indiana Jones.
A ten wódkę chleje przez całe życie. Coś musi być.
Daj się napić.
A, tutaj coś jest. Nie mam miecza, a ja mam miecz. Jak mnie tu wpuścić? Fuck, tak bliziutko. Zatem ostatniego, tam kogoś powinien mieć coś innego niż wódka.
No, na pewno. O. No i teraz wiem, po co mi to jest potrzebne.
Wiesz to.
Chcesz wejść tu?
Będę bardzo chciał.
Skoro tak bardzo chcesz.
A ja mam miecz, to tu raz pomogę. Skacz. Dobra.
Chłe, chłe, chłe.
Słońce zachodzi. Wyglądało trochę jak taki inny, inne patrzenie. What the...
Fuck.
No bo myślałem, że coś się ścięło, ale widocznie nic się nie stało.
What the fuck. O.
Eee, dobra, czekaj.
Ale czekaj, to...
Kompas. C, yy, różne rzeczy.
O, masz.
No to idziemy. Tam jest mój cel, którego teraz chcę, tak?
Czemu tak idziesz beze mnie, no?
Patrzę. Fajnie, ona co chciałem.
Co?
Tylko to z listem zostało. Tylko że tego nie ma.
Może będzie.
Na tamtej wyspie było. Dobra, może przy...
Skąd wiesz?
Bo, bo na statku tam przy tamtej wyspie taki statek i tam mi pokazywała, chciałem pójść.
Może tam się odblokuje.
Nie wiem, tu coś jest jeszcze. A, to jest ten stateczek! Co to jest w ogóle? Ja mogę to? Aha. A, tak mam na niego patrzeć. Hmm, koleś oczywiście, koleś oczywiście wywalił.
Za ciota.
Hmm, koleś się śmiały pewnie. Teraz nie mogę ruszyć tym obrazem, nie wiem czego. Ale tak, stój zrobiła, ale wachlarz ciągle ma.
Ki.
Jack Sparrow, jeśli chodzi o związek, będzie ciężko w twoim życiu. Kupę zrobiłeś?
Ech. Jak mu się głowa.
Dobra, strumień światła. Mam teraz iść tam. Są nowe rzeczy, to idziemy. Tylko oczywiście też pobieramy kasę. Mam monę, kapuchę. Słyszymy ptaki, no bo jakby, że inaczej. Tu pozbieramy. Czekaj, spróbuję teraz jeszcze... Jeszcze raz, yy, o.
O, już możesz.
Właśnie, no to rozwalać, że ja próbuję tego poszukać. Bo tutaj jest. osiem na osiem znajdzie, które potrzebowałem. Ale jestem mocny, Gandhi Power.
Patryk znowu parkour, którego ja nie umiem. O, może kto teraz tu będzie, będzie mi lepiej. No, lepiej mi jest.
Ile składam rzeczy.
O! Ale i tak już nie ten.
No co? To ten parkour, skoro i tak można wyjść bez tego parkura.
Nie wiem właśnie.
A nie, już wiem dlaczego. Bo się spływa za monetę. Musimy jeszcze raz to pokonać. A czekaj, właściwie się po tej wyspie poskładamy rzeczy.
O, jestem.
Czekaj, bo trzeba te rzeczy poskładać.
Jest, jestem. Już idę tam do ciebie.
To chodź, zaraz tam pójdziemy. Trzeba te, te rzeczy tam też poskładać. Poskładaj to.
Hmm.
Przynajmniej już się obczaję z klawiaturą. Ta pięć to wszystko, co mnie to? Jasny gwint. Trzeba tam się trzeba pójść na dół. Spoko. Stateczek! Cześć. Cześć, chcę cię zjeść. Chodzimy tam?
Ty masz te wszystkie jakby znajdźki?
Mm, tak, wszystkie z kompasu mam już. Yy, wszystko znalazłem, wszystko mam.
O nie. Albo i dobra.
Spoko! Trzeba to pewnie złożyć, więc... A, tu.
Ile pieniążków?
Give me back my money. Prawie mamy tego pirata. Czy raz to możesz rozwalić? Ale fajnie.
Nie, to jest inne.
Już byłeś. Tędy wychodziłeś. Nie pamiętasz już?
Ano.
Oj, bo i tak cierpię.
No czekaj, bo ja zbieram forsę w przeciwieństwie do ciebie.
Bo tam nic nie było. To tam jest pusto. Ej, rozwal mnie. Zbieraj kasę. Potrzebuję, próbowałem pewno życia. Okej. To tu jest taki ster. Ja tutaj, ja tutaj kręcę, ty tam. Ty kobito tam. Tu masz wyjście, spokojnie.
Już myślałem, że dednę. I stracimy pieniążki.
A, tym, przekręć tym. Jeszcze. Do, do mojego tam kręć.
Wiem. Wiem. No, teraz. O.
I spoko.
Tu.
Pieniążki!
A ja się napiłem gorzoły. Napijmy się gorzoły. Złóż to. Złóż to.
Wiem, ale pieniążki by zniknęły.
Pchaj w tą zieloną stronę. Tam ląd dynamitowy. A rozwaliło już, dobra. To po co nie, nie wiem po co chcesz na to jechać, ale dobra.
Ciulwi.
Hmm, ja tutaj porozwalam trochę rzeczy tylko dlatego, żebyś ty, ty powiedział, a ja pierwszy. Mam wszystkie znajdźki, mam, o patrz, mam wszystkie znajdźki z kompasa. Mam complete. Żeby tutaj coś rozwalić. A nie da się, dobra.
A tutaj nic nie ma czasem?
Ty pływasz. Niby też jest do dynamitu, ale masz już tylko jedno serce.
<gasps> Pieniążki! Moje.
Już ich nie sięgniesz.
Czemu?
No właśnie tak już jest, to może zostanie zbugowane.
No to już nie będziemy mieli pirata.
Be- mamy spokojnie. Gdzie?
Nie będziemy mieli.
Będziemy, chłopie.
Au, aż w biurko uderzyłem.
Suń się. Musimy sobie wyjść na górę, na wiem, do czego to będzie służyć. Chodźmy jeszcze jedno trzeba znaleźć. Łóż tu. Nie, tam. Tam gdzieś masz być.
Wiem.
To idź, kobieto!
Ale kurde, umie skakać.
Czas trzeba to przekręcić. Ja poprzekręcam, a ty mów, czy dobrze.
No.
Chwila.
Jeszcze. Te!
Teraz trzeba wyjść. Napijmy się gorzoły. Okej.
Musimy zdobyć Patryk Pirata.
Zdobędziemy razem zamek, to może będziemy mieli. Nie da się go rozwalić, dobra. Bierz to. I trzeba to tam zanieść to.
A, i to trzeba tam. No.
Ognisko nam się pali. Ja jak mieczem cię kurde. Dokąd teraz? Nie wiem, wracamy się na tamten ląd? Nie. Kokosy widzę.
Ja idę na tamtą wyspę.
Chcę sprawdzić, czy coś tutaj jest wzięte. A, rekin cię zjadł. Ale dobrze, że ci kasy nie zabrał.
To co teraz?
Dobra. No nie wiem. Pochodzimy, jeszcze wrócimy się na, ta, na drugą stronę i zobaczymy.
Albo chodźmy tam do środka.
Nie wiem, chodźmy.
O, o. Loading. Chociaż nie wiem dlaczego. O, fajnie tak się oprzeć, spoko jest. To jest to dziwne ustrojstwo, ale pewnie poza już za grą.
No nie no.
Jestem tutaj ten najlepszy. Ale coś jeszcze jest, to może dobrze, że się wróciliśmy. To jest tylko taki yy, ten yy, dziadek yy, tego, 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 znaczy nie dziadek, tylko ojciec ten taki no. To tam gdzieś w celi siedział. Ale go później dostali.
Prawie mamy pirata.
Mam nie dostęp.
O! Ale nie, to...
Tam chyba to to jest.
Nie, tam nic nie ma.
Dobra. Się wrócimy. Znalazłeś coś? Czekaj, czachę.
Ko- ale jej się nie da wziąć.
No nie da się, bo trzeba jakoś tę wodę się pozbyć, a to jest... Ja się nie wiem, jak to zrobić. Czekaj, spróbuję jeszcze nad J.
O właśnie.
Się kulką przejechać. Jak wsadzę, to już nie mogę potem. A, już to, bo jest od tego mostu. Tam to jest jakaś y, żelazna część. W ogóle to. Nie wiem, tutaj spróbuję wejść. Czekaj, ja to... Nie wiem, nic to. Wróćmy się tutaj. Rozejrzymy. A to są te jakieś części. A to jest te rozwałki.
Uwaga, pa- każdy pieniądz teraz de- dec- decyduje, czy będziemy mieli tego pirata.
Cóż to? Bo dziś to będzie dokończyć jeszcze złożenie tego nawet to. To jest moja katapulta, którą chciałem.
No. Jest!
Dzień! Jest kolejne coś tam się nam blokowało. Pobieram kasę. A monę kapę. Mamy już piratów, spoko. I to jest nasza trze trzecia część już tego. I to trzeba będzie wyszczelić z katapultą. Mnie też zresztą wyszczeli szereg.
Oj.
Ja ciebie zaproszę, żeś mnie, o tym, żeś mnie wyszczelił potem. A i odpalaj. Nie też jak odpalisz?
To my też się tam przeniesiemy.
A ja się napiję gorzoły. Nie, nie przeniesiemy się.
To ty, ty mnie teleportuj. E!
Dajesz.
No weź, a mnie kto?
No, tepniesz, tepniesz się raz ze mną potem.
Co ty, ale ty ciota jesteś.
Już przy okazji musiałem kasę zebrać.
No i jak ja teraz tam pójdę?
Przez statek.
No to myślisz, że mi się chce? Że idiota.
<laughs> Gdzie nabrałem? No i przeszłeś.
Idiota jesteś i tyle.
Nic to nie problema. Nie, nie bij mnie jak składam. No baranie! Chcesz mi tylko pi...
I love you.
Nie wiem, chyba teraz będzie yy, koniec misji. Nie.
Nie. Chyba jeszcze nie. My płyniemy oczywiście. A nie on na wolności. Dziewczyna się mężczyzną się oświadczyła. Sunglass, then complete free play unlocked. I kolejna postać Elżbieta Undergarments.
Weź tak nie czytaj, bo nie umiem.
Nie wiem, co to zmienia. I mamy True Pirate. Oczywiście, że mamy. Ja, ja mam nie kasę, oczywiście, bo mój brat zabił. No ale dobra, mówi się trudno. Nic na to nie poradzę, że mój brat jest taki. Eee, teraz powinno być e, wszystkie znajdźki po kolei. Może nie po kolei, ale wszystkie będą odblokowane. I wszystkie znajdźki są. Mini kit. Nie, to jakieś czas całki składać, mi się to, mi się to nie chce. pięć, sześć, siedem, na wszystkie znajdźki też jest ten blok. Fajnie. Okej, ludzie, y, za chwilę teraz wracamy.
No.
No.
A więc do następnego odcinka. Na razie.
Trzymajcie się.